Świętował długo, ale to już przeszłość. Kamil Stoch. Kamilu, teraz wszystko zależy od ciebie. Ważny moment w tej rywalizacji. Jest w wielkiej formie. Był w wielkiej formie. Drugi także na normalnej skoczni. Rozpoczął. Musi trafić idealnie z odbiciem, a później wyzwolić marzenia. Polecieć daleko. Jest wysoko. Czy będzie daleko?
Brawo!
Jest pięknie!
W okolicach rozmiaru skoczni.
Jest pięknie! Jest tak jak przed 10 laty, 120, 131,5 metra i noty 19,5, 21. Brawo, brawo, brawo!
Brawo dla Kamila, znakomicie, ta pierwsza seria rewelacyjna. Mocny wiatr z tyłu skoczni, 1,15 m na sekundę, dodanych 12,4 punktu. Ale sylwetka w locie rzeczywiście piękna, lądowanie także, telemark zaznaczony.
Skumulował. Piękna. Brawo Łukasz, brawo Łukasz Kruczek, przygotował go perfekcyjnie, ale co ważne, potrafił rzeczywiście wszystko w sobie, co ma, skumulować.
Brawo. Myślimy, że będzie liderem.